Prawdopodobnie słyszałeś o gigantycznych kamiennych głowach, znanych również jako Moai. Na Wyspie Wielkanocnej są ich setki i archeolodzy wciąż nie potrafią dokładnie wyjaśnić ich pochodzenia. Teraz, po tylu latach, dowiedzieliśmy się o innym interesującym fakcie. To właśnie zamierzamy Wam zaprezentować w dzisiejszym filmie. Ale zanim zaczniemy, naciśnij ten przycisk i włącz koniecznie powiadomienia, aby obejrzeć więcej filmów. Pozostań z nami do końca, jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś o Wyspie Wielkanocnej, czego prawdopodobnie nigdy wcześniej nie słyszałeś. Wyspa Wielkanocna. Dziwne miejsce na środku Pacyfiku. Prawie każdy, kto widział hollywoodzki film Rapa Nui z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, zna terminy Wyspa Wielkanocna i Moai. Ale niewiele osób wie, że Wyspa Wielkanocna była bardzo dziwnym miejscem. Wyspa o powierzchni stu sześćdziesięciu dwóch i pół kilometra kwadratowego leży daleko od sąsiadów i kontynentów między Chile a polinezyjskim archipelagiem wysp na Oceanie Spokojnym. Nazwa Wyspa Wielkanocna pochodzi od holenderskiego nawigatora i odkrywcy Jacoba Roggevena, który piątego kwietnia tysiąc siedemset dwudziestego drugiego roku wylądował w niedzielę wielkanocną u wybrzeży wyspy. Wcześniej Wyspa Wielkanocna była podobno w siedemnastym wieku odwiedzana tylko przez piratów. Po oficjalnym odkryciu doszło do gorącej dyskusji o rzekomo bezsensownej wyspie. Początkowo Hiszpanie zmienili nazwę wyspy na San Carlos, jednak opuścili wyspę, ponieważ podobno przynosiła pecha. Później w pobliżu wyspy często podróżował angielski nawigator i odkrywca James Cook, ale on także wolał szybko przepłynąć. Cook nazwał ten obszar opuszczonym. W dziewiętnastym wieku Chile i Peru toczyły spory o kontrolę nad Wyspą Wielkanocną i porwały wielu pozostałych rdzennych mieszkańców, by trzymać ich jako niewolników lub sprzedawać. Wkrótce potem wyspa została najechana i wykorzystana przez dwóch brutalnych biznesmenów. Kiedy obaj odeszli, zaatakowała ospa i przeżyło tylko dwustu tubylców. Dziś wyspa jest oficjalnie częścią Chile. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku na wyspie panował stan wojenny, a tubylcy prawie nie mieli żadnych praw. Warto wybrać się na małą wycieczkę do późnej historii wyspy, aby zrozumieć, że na Wyspie Wielkanocnej od dawna działy się dziwne rzeczy. Aborygeni z Wyspy Wielkanocnej, Rapa Nui. Według oficjalnych źródeł rdzenna ludność wyemigrowała z wyspy Polinezji około tysięcznego roku naszej ery. Wyspa Wielkanocna jest popularnie znana jako Rapa Nui. Niewiele wiadomo o historii wyspy i mieszkańcach Rapa Nui. Nie ma naprawdę czytelnych pism, są tylko rysunki w kamieniu.
Do dziś nawet eksperci nie byli w stanie rozszyfrować malarskiej historii i pisarstwa Rapa Nui. Legenda głosi, że pierwotni osadnicy byli podobno szalonymi, przestępczymi Polinezyjczykami lub mieszkańcami Ameryki Południowej, którzy zostali wygnani na Wyspę Wielkanocną. W trakcie osadnictwa powstało skrajne społeczeństwo dwuklasowe. Rządząca drużyna kapłanów ujarzmiła służących zwykłych ludzi i oczyściła całą wyspę tylko po to, by wychować gigantycznych kamiennych ludzi, znanych jako Moai. Czym dokładnie są Moai? Znaczenie i cel postaci do dziś pozostaje tajemnicą. Równie tajemniczy jest fakt, jak prymitywna kultura była w stanie wykonać, przenieść i ustawić posągi Moai o wysokości do dziesięciu metrów i wadze do osiemdziesięciu dwóch ton. Wszystkie Moai na pierwszy rzut oka wyglądają prawie tak samo. Są to gigantyczne, wydłużone głowy przedstawiające najczęściej mężczyzn lub jakieś bóstwo. Jak dotąd nie znaleziono żadnych wskazówek, co ówcześni ludzie widzieli w gigantycznych głowach i dlaczego podjęli tak autodestrukcyjny wysiłek, aby je stworzyć. Do przemieszczania Moai, z których każdy ważył kilka ton, potrzebna była niewiarygodna liczba drewnianych słupów. Poszukiwacz przygód Thor Heyerdahl i niektórzy archeolodzy przedstawili ideę możliwego ruchu Moai przy użyciu prymitywnych środków. Olbrzymy można było przenosić około stu metrów dziennie za pomocą lin, słupów oraz prostych dróg. Ale dlaczego ludzie na wyspie mieliby podejmować takie wysiłki i niszczyć przy tym wszystkie zasoby? Kolejne ekscytujące odkrycie. Tymczasem naukowcy odkryli kolejny fakt, który sprawia, że to, co już było niewiarygodne, wydaje się jeszcze bardziej fantastyczne. Zespół archeologów postanowił wykopać kilka posągów Rapa Nui. Na początku nie mogli uwierzyć w to, co odkryli. Niektóre posągi były nawet większe niż wcześniej zakładano. Prawie połowa lub większa część długości wielu posągów była ukryta pod ziemią. To sprawia, że jeszcze bardziej tajemnicze jest, w jaki sposób Rapa Nui byli w stanie wznieść te posągi. Wykopaliska wykazały również, że postacie były kiedyś pomalowane na czerwono i nadal noszą ozdoby przypominające typowe tatuaże polinezyjskie. Pod jednym z posągów zespół znalazł wiele nowych petroglifów. Petroglify to postacie, które są nawet prostsze niż hieroglify, z grubsza porównywalne do postaci z epoki kamienia. Badacze mają duże nadzieję, że nowo odkryte postacie mogą wreszcie rozwiązać wielką zagadkę scenariusza Rapa Nui. Nowe datowanie postaci, pozostałości farb i kamiennych tablic przyniosło kolejny ekscytujący wynik. Kultura Rapa Nui i Moai może być o dziesięć tysięcy lat starsza niż wcześniej zakładano. Niektórzy badacze dostrzegają nawet podobieństwa z postaciami znalezionymi w jednej z najstarszych osad ludzkich w Turcji, Göbekli Tepe. Szczególnie uderzający jest fakt, że same głowy stanowią około jednej trzeciej całkowitej wielkości posągów. Chociaż na początku wydaje się, że poszczególne posągi są identyczne, bliższe przyjrzenie się szczegółom pokazuje, że poszczególne figury wyraźnie różnią się między sobą.
Poszczególne figurki mają czasem różne pozycje rąk, co sugeruje, że każdy posąg został celowo stworzony tak, aby był wyjątkowy. Węzły, które zdobią przepaskę na biodrach, którą noszą niektóre posągi, zostały również indywidualnie zaprojektowane. Poza tym wiele wskazuje na to, że niektórzy Moai nosili kiedyś na głowie tak zwane pukao. Na przykład w muzeum w Greenwich znajduje się obraz z tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku, który przedstawia Moai z takim nakryciem głowy. Nie ma pewności, czy te pukao były ostatecznie ceremonialnym nakryciem głowy, czy też zwyczajnym. Ponieważ tylko nieliczne kamienne kolosy otrzymały tego rodzaju nakrycia głowy, wydaje się, że te posągi były wyjątkowe z tego czy innego powodu, ale to rozumowanie nigdy nie zostało w pełni odkryte. Średnio mierzą cztery metry i ważą dwanaście i pół tony. Największy wyprostowany posąg osiąga prawie dziesięć metrów. Oprócz tego naukowcy znaleźli na Wyspie Wielkanocnej wysoki na dwadzieścia jeden metrów Moai, którego jednak nigdy nie ukończono. Ten posąg jest zdecydowanie jednym z największych, jakie kiedykolwiek znaleziono na wyspie. Do stworzenia tych legendarnych postaci budowniczowie wykorzystali naturalne zasoby wyspy. Prawie wszystkie Moai są wykonane z bazaltu, czerwonego tufu i trachytu, specjalnej skały wulkanicznej. Ze zboczy wulkanu Rano Raraku usunięto niezbędne materiały budowlane. Szczególnie interesujące jest to, że prawie wszystkie Moai są skierowane w głąb lądu. Bardzo niewielu patrzy w stronę oceanu. Taka orientacja pozwala więc przypuszczać, że gigantyczne postacie miały strzec i chronić wyspiarzy. Tylko kilka Moai odbiega od tego schematu. Jedną z najbardziej ekscytujących kamiennych postaci ochrzczono Tukuturi. Jest to jedyny znany posąg na Wyspie Wielkanocnej przedstawiający postawę klęczącą. Niektórzy badacze uważają, że ta wyjątkowa postać przedstawia rytualnego śpiewaka. Pozycja kamiennej figury jest podobna do postawy, jaką ludzie przyjmowali podczas świąt. Prawdziwe przeznaczenie tego konkretnego posągu nigdy nie zostało potwierdzone, jednak wspomniana poza śpiewaczki jest najlepszym przypuszczeniem historyków. Co bohaterowie mogą mieć wspólnego z człowiekiem ptaszkiem? Tak wiele wiadomo o kulturze Rapa Nui. Byli tak zwani ludzie o długich i krótkich uszach. To nie była sztuczna kreacja, ale anatomiczna rzeczywistość. Wykopaliska czaszki wykazały, że te różnice rzeczywiście istnieją. Osobami z długimi uszami byli ludzie z Peru, a z krótkimi Polinezyjczycy. Jest więc całkiem możliwe, że wiele tysięcy lat temu na Wyspie Wielkanocnej toczyła się zaciekła walka między narodami i klasami. Centralnymi postaciami kultu Rapa Nui byli w rzeczywistości twórca, Bóg Makemake i jego syn hybryda ptak-człowiek.
W corocznych brutalnych zawodach młody Rapa Nui próbował ukraść pierwsze jajko rybitwie czarnej. Każdy, kto przyniósł jajko z małej przybrzeżnej wyspy Motunui na główną wyspę, zyskiwał status bóstwa na jeden rok. Następnie wybierano nowego ptaka. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że wystarczy trochę popływać i ukraść jajko z gniazda nieszkodliwego ptaka. Aby jednak dostać się do gniazd, młodzi mężczyźni musieli wspiąć się na prawie trzystumetrową pionową, ostrą i niezwykle niebezpieczną skalną ścianę. Kto w końcu złapał jajko, musiał je przetransportować w tym stanie o jeden i sześć kilometra przez wodę, a wody w pobliżu Rapa Nui podobno roiły się wówczas od rekinów. W tym konkursie zginęło sporo Rapa Nui. Jakby tego było mało, ceremoniom towarzyszyły również ofiary z ludzi. Osoba, która miała umrzeć, została wybrana przez ptaka lub jednego z kapłanów. Większość zabitych pochodziła z niższych klas. Rodziny ofiar były świadkami makabrycznych rytuałów i były wyśmiewane przez wyższe klasy. Co jeszcze bardziej makabryczne, mięso ofiar z ludzi było przygotowywane w wielkich glinianych piecach, a następnie spożywane. Na wyspie do dziś można znaleźć wizerunki ludzi ptaków, ale tajemniczy Moai nie przypominają człowieka ptaka. Niektóre teorie zakładają zatem, że giganci mogą być reprezentacjami boga stwórcy Make Make. Ale dlaczego ustawiono setki tych figur, to pozostaje tajemnicą. Czy Wyspa Wielkanocna była tylko miejscem kultu? Niektóre teorie zakładają, że Wyspa Wielkanocna była wykorzystywana tylko jako miejsce kultu przez różne ludy. Ruiny znalezione na wulkanie Rano Kau wskazują na ceremonialną wioskę, ale nie na prawdziwą osadę. Poza tym niewiele jest dowodów na sposób życia i mieszkania ludności. Jednak niektóre znaleziska wskazują, że wiele osób zmarło bardzo szybko lub po prostu zniknęło. Mówi się, że jeszcze zanim przybyli Europejczycy, choroby i mieszkańcy Ameryki Południowej Rapa Nui prawie wyginęli. Możliwe też, że szaleni władcy tamtych czasów opuścili wyspę, pozostawiając po sobie tylko kilku Rapa Nui. Niektórzy badacze twierdzą, że upadek Rapa Nui był skutkiem gigantycznej erupcji wulkanu lub plagi szczurów. Inna teoria mówi, że Rapa Nui, którzy pozostali na wyspie, zmarli z głodu. Budowa na tym obszarze doprowadziła do utraty lasów. Erozja gleby spowodowała wyjałowienie terenu i wyginięcie wielu gatunków zwierząt. Mimo to ludzie przetrwali do dziś. Jednak jest bardzo niewielu prawdziwych, rdzennych mieszkańców, a ślady ich kultury zacierają się na przestrzeni wieków. Czy to kosmici stworzyli Moai? Oczywiście istnieją również spekulacje na temat Moai, że tak naprawdę nie mogliby być dziełem prymitywnych ludzi bez zaawansowanych narzędzi. Budynki na całym świecie stanowią tajemnicę dla dzisiejszych naukowców. Stonehenge, piramidy w Egipcie, linie Nazca w Peru i wiele innych niewytłumaczalnych zabytków wydaje się strzec swoich tajemnic.
Prawdopodobnie słyszałeś również o teoriach, że może to być wpływ gatunków pozaziemskich. Parabadacze, tacy jak znany szwajcarski autor Erich von Däniken, od dziesięcioleci twierdzą, że na przestrzeni wieków były tam odwiedziny gości z kosmosu. To jedyny sposób na wyjaśnienie fantastycznych kamiennych pomników oraz innych cudów na Ziemi. Z drugiej strony, jak wykazał Thor Heyerdahl, nie jest tak nieprawdopodobne, że nasi przodkowie posiadali umiejętność konstruowania niezwykle precyzyjnych konstrukcji i przenoszenia gigantycznych przedmiotów. Dziś nikt nie wie dokładnie, ile siły mięśniowej ówcześni ludzie mieli do dyspozycji. Nikt też nie może powiedzieć z całą pewnością, że ci ludzie nie posiadali wyższych technologii, po których po prostu nie ma śladów. Według legendy w Himalajach są mnisi, którzy rozszerzyli swoją świadomość do tego stopnia, że potrafią przesuwać kamienne bloki, używając jedynie siły swojego umysłu. Nazywa się to również prostą lewitacją w kręgach zawodowych. Po raz kolejny zatem musimy sobie uświadomić, że wiemy o tym świecie i naszych przodkach znacznie mniej, niż nam się może wydawać. To wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że te fakty o Wyspie Wielkanocnej i Moai były dla Ciebie ekscytujące i zabawne. Powiedz nam, co myślisz o tych fascynujących wykopaliskach i niewytłumaczalnych odkryciach tego świata. Czy wierzysz w nadludzkie moce, magię, racjonalne wyjaśnienia lub istoty pozaziemskie? Podziel się z nami swoimi opiniami w komentarzach. Dzięki za oglądanie. Kliknij jedno ze zdjęć, aby obejrzeć kolejny nasz film. Jeśli podobało Ci się to wideo, daj nam kciuka w górę i aby nigdy więcej nie przegapić nowych filmów, zasubskrybuj, a wkrótce się zobaczymy.